Wziąłem się za ten uchwyt do cięgna. Odkręciłem to mocowanie od ciągnika. Tu widać, taka fasolka się zrobiła. Troszkę tutaj poprostowałem, ponieważ było to wygięte w tą stronę. Ktoś pewnie coś e, chciał e, ciągać. Do tego e, będę z takiego płaskownika setki robił tutaj taki uchwyt. Zaraz pokażę, jakiego on tam kształtu jest. I żeby synchronizować te otwory z tym trzpieniem do dociążania. Zaraz to pokażę. Trzpień do dociążania, czyli to, tu co przed chwilą pokazywałem, to się mocuje tutaj i synchronizować trzeba z tym otworem. Zobaczymy, czy to się uda. Nie będzie to proste zadanie. Zaspawałem sobie te otwory. Teraz sobie trasuję na nowe, czyli dwa, które będą mocować ten płaskownik, uchwyt do cięgła. To będzie jeden otwór, drugi i tu gdzieś będzie cięgło i tutaj będzie ten trzpień, który będzie się naciskał podczas tej pracy dociążania. I tutaj były otwory dziewiętnastki, te sworznie, ale tu już mam przyszykowany dwudziestkę, trochę mocniejszy i tutaj sobie wywiercę dwudziestką, czyli dwa otwory będą F I dwadzieścia. Tutaj na to cięgło do dociążania jest F I dziewiętnaście i tutaj będzie cięgło F I dwadzieścia pięć. Tak wyglądają już przewiercone te otwory. Jednak F I dwadzieścia dwa, żeby jeszcze było to mocniejsze. I tu już mamy w płaskownikach ponawiercane, czyli żeby to od, odbić te dwa. Tutaj zespawałem sobie przy tym i powinno być teraz ok.
Efekt końcowy wygląda tak. W tym momencie jest zamontowane cięgło na kategorię chyba zerową, to tak się mówi, dziewiętnaście milimetrów te sworznie mają i tutaj jest taki drucik, gdzie można sobie to powiesić i jeździć z tym cięgłem. Pełna swoboda, tutaj nic nie udało mi się wymierzyć, nic nie owadza. I tak, i tak. I tutaj mamy dwa sworznie, które będą nam trzymać ten cały uchwyt. Ten sworzeń się wyjmuje, zostawia się ten i wtedy to cięgło naciska tutaj to urządzenie, które nam <clears throat> steruje podnośnikiem. Tutaj dodałem też otwory na cięgło kategorii pierwszej, czyli dwadzieścia pięć milimetrów. Zaraz tutaj wsadzę i pokażę. A tak wygląda cięgło na kategorię tą pierwszą, czyli dwadzieścia pięć milimetrów. Górny tutaj otwór zostawiłem, też jest pełna swoboda i też można sobie to cięgło tutaj zostawić na tym uchwycie i można sobie jeździć z cięgłem. Tak to już wygląda finalnie po pomalowaniu. I tutaj, tak jak wspominałem, mamy dwa sworznie główne, które trzymają nam cało to, ten uchwyt. Po wyjęciu tego sworznia mamy ten sworzeń, który oddziałuje na ten <clears throat> czujnik, który steruje podnośnikiem podczas funkcji dociążania. Przeważnie to z pługiem pracuje. Mamy raz, dwa, trzy. Ten cały czas może być włożony. Jeżeli chcemy, za, żeby ta funkcja działała, to wyjmujemy ten sworzeń. I tutaj zrobiłem sobie po swojemu cięgło kategorii pierwszej i cięgło kategorii zerowej, czyli dziewiętnaście milimetrów i dwadzieścia pięć. Oczywiście do pracy na przykład z pierwszym wyjmujemy sobie sworzeń I chowamy go w ciągniku. Jest taki schowek fajny pod nogą. I korzystamy sobie z cięgła kategorii zerowej lub odwrotnie. Zakładamy sobie ten i wyjmujemy ten bolec. E, Możemy sobie jeździć z cięgłem. Tutaj jest specjalny uchwyt do tego, więc tutaj nie ma <clears throat> problemu. Wybieramy sobie cięgło, które akurat e, najczęściej korzystamy i możemy podróżować sobie e, z cięgłem.